Na szkoleniu dotyczącym platformy MetaTrader. Jest to szkolenie, którego celem jest pokazanie, w jaki sposób praktycznie stosować metodologię Roberta Minera na platformie właśnie MetaTradera. Jest to część pierwsza, ponieważ szkolenie zostało podzielone na dwie części, w których tematyka będzie podzielona na tą bardziej podstawową. W drugiej części zajmiemy się bardziej zaawansowaną, ze względu na to, że wiemy, iż nasi użytkownicy są o różnym poziomie zaawansowania. Dlatego w tej części omówimy podstawowe elementy związane z platformą, w jaki sposób ją skonfigurować pod własne potrzeby, pod potrzeby właśnie zastosowania strategii Roberta Minera. Natomiast w drugiej części pokażemy już, jak konkretnie używać poszczególnych narzędzi właśnie na tej platformie. Szkolenie jest pewną odpowiedzią na informacje, zapytania, które otrzymywaliśmy od naszych użytkowników, a które dotyczyły właśnie zastosowania wiedzy, którą przekazujemy w analizach w rzeczywistym tradingu. Dlatego powstało właśnie to szkolenie. Otóż my, jako Infoinwestor, ja jako Piotr Głowacki, sporządzam analizy w programie Dynamic Trader autorstwa Roberta Minera, który jest dla mnie narzędziem analitycznym. I podobnie jak większość traderów, przenoszę tę wiedzę z tych analiz właśnie do MetaTradera, gdzie zawieram rzeczywiste transakcje. Analizy aktualnie sporządzane są dla czterech par walutowych. Każda para walutowa analizowana jest w trzech interwałach, poczynając od interwału tygodniowego, przez dzienny i godzinny. Analizujemy euro dolara, funta do jena, dolara australijskiego do kanadyjskiego i dolara złotówka, parę dolar złotówka. Analizy publikujemy na naszej stronie internetowej infoinwestor.pl, gdzie właśnie z początkiem tygodnia, przed sesją poniedziałkową, publikowana jest analiza w układzie właśnie trzech ram czasowych: tygodniowej, dziennej i godzinnej. A dla każdej pary walutowej określone są cztery elementy systemu momentum w podwójnej ramie czasowej, struktura, docelowe poziomy cenowe i czas. Następnie w podsumowaniu wyciągamy wnioski, a w strategii gry dajemy Możliwe wskazówki, jeśli chodzi o zajmowanie pozycji. Swing entry jest to strategia ukierunkowana na utrzymanie pozycji przez kilka dni, na day trading oczywiście pozycja jednosesyjna. Przed sesją od wtorku do piątku pojawiają się analizy oparte o wykresy godzinne, czyli wówczas już nie mamy wykresu dziennego i wykresu tygodniowego, co jednak nie przeszkadza, aby traderzy sporządzali takie właśnie wykresy na swoje potrzeby. Zazwyczaj, gdy zaczynacie swoją przygodę z rynkiem walutowym, z platformą, zaczynacie od tego, że pobierana jest platforma. My w tym momencie polecamy platformę IronFX. Tą platformę MetaTrader można pobrać właśnie z zakładki Handel. Link do niej znajdziecie pod opisem szkolenia lub w treści opisu szkolenia. Wchodzimy w zakładkę Handel, platformy transakcyjne, klikamy tutaj. Przenosi nas do strony, gdzie możemy wybrać rodzaj platformy. Po kliknięciu w MT4 dostajemy okno, gdzie możliwe jest pobranie tej platformy. Następnie zapisujemy plik na komputerze, odnajdujemy jego lokalizację, gdzie zapisał nam się na komputerze. Możemy wybrać oczywiście, za chwilkę nas zapyta, gdzie to zainstalować. Polecam pulpit, tam łatwo nam znaleźć. Klikamy w plik, który nam się zainstaluje, otrzymujemy. Postępujemy zgodnie z kolejnymi wskazówkami programu instalacyjnego i otrzymujemy platformę. Zazwyczaj ona, to co tu widzimy, to jest jakby to, do czego byśmy chcieli dążyć, tak? To jest jeden z ekranów, który chciałbym pokazać. Natomiast zazwyczaj otrzymamy w standardzie czarne ekrany z widocznymi paskami bocznymi i dolnymi. Za chwilkę je omówię bardziej szczegółowo i wskażę, w jaki sposób możemy sobie obrobić te surowe wykresy do postaci takiej, która jest przyjazna dla oka i która ułatwia nam operowanie właśnie zgodne z metodologią Roberta Minera. Zaczniemy od pewnego ogólnego omówienia menu. Składa się ono z kolejnych zakładek, jak i ikon, które ułatwiają nam szybkie poruszanie się, szybkie uzyskanie tego, co byśmy chcieli w pierwszej kolejności. Przeklikanie kolejnych zakładek polecam każdemu, aby zdobyć obeznanie w tym, co jest w programie, natomiast ja teraz szybko tylko zwrócę uwagę na to, co jest najważniejsze. Otóż profile to jest lista układów wykresów, gdzie możemy mieć 1, 2, 3, 4, 5 wykresów, nawet dowolnie dużo wykresów, które możemy sobie tworzyć. Tak jak ja tutaj mam na przykład dla euro trzy interwały czasowe, to jest tygodniowy, dzienny i godzinny, za chwilkę pokażę. Dla funta jena tygodniowy, dzienny i godzinny. Mam też wykresy godzinne zestawienia tych czterech par walutowych, które analizujemy. I to są profile, z których później korzystamy w codziennej pracy. Ważną funkcją jest, którą polecam wykorzystywać, zapisywanie obrazów. Czyli w momencie, gdy zawieramy transakcję, polecam wydrukować wykres, na którym możemy nanieść opisy w programie, możemy również nanieść opisy, załóżmy długopisem, i to samo zrobić, gdy zamykamy pozycję. Takie wykresy zbieramy sobie w skoroszyt, powstaje nam dziennik transakcji. W ten sposób po tygodniu, dwóch miesiącu jesteśmy w stanie wrócić do zawartych transakcji i sprawdzić, co się zmieniło, co poszło źle. W ten sposób, dzięki temu, że drukujemy wykresy, nasze oko bardzo fajnie uczy się pewnych schematów i w kolejnych zagraniach, jeśli były błędy w poprzednich, nie będą one w przyszłości popełniane. Więc dziennik transakcji jest jak najlepszym rozwiązaniem. Opcja otwierania rachunku, możemy sobie otworzyć dowolną ilość rachunków, również rachunki demo. W widoku mamy ikonki, głównie te, które są na pasku i za chwilę, które omówię. Ważna jest tutaj zakładka wstaw. Dlaczego? Ponieważ tu są wskaźniki, którymi będziemy operować. To są ostatnie, które akurat się używa, czyli Stochastic Oscylator ja używałem. Stochastika znajdziecie w zakładce oscylatory. Kolejna ważna zakładka to własne. Tutaj pojawiają się wskaźniki, które zainstalujemy sami. Ja akurat tu mam DT właśnie OSC. Jeśli wrzucicie sobie, zainstalujecie inne wskaźniki, również one się tu znajdą. Jak instalować wskaźniki? To pokażemy na drugim szkoleniu. Wówczas też dostaniecie formułę na oscylator DT i zajmiemy się jego instalacją.